Hej, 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 stój! Nie możesz tu wejść.
Co proszę?
Odstajesz od normy.
Od jakiej normy? To biblioteka.
Dziś jest tutaj spotkanie autorskie.
Wiem, dlatego tutaj jestem.
Poczekaj. To nie jest szkółka czytania. Idź się grzać gdzieś indziej.
Proszę, spójrz tam.
O, jak późno, gdzie on jest? O! Panie Brooks, jest pan. Zaraz zaczynamy spotkanie. Na co pan tutaj czeka?
Na nic, ochroniarz nie chciał mnie wpuścić.
A, nie rozumiem. Jak to?
Ale nie, myślałem, że...
Myślał, że tacy jak ja są gorszej kategorii.
Stan, jesteś rasistą?
Nie, ja... To pomyłka.
Pomyłka? Już tu nie pracujesz. Zwalniam cię.
Co?
Proszę, wszyscy na pana czekają. Zapraszam.
Nie, nie, proszę pana.
Koniec dyskusji.
Ale... Nie.
Chwila, minuta.
Dobrze.
Przyjdź do mnie jutro. Mam dla ciebie pracę.
Już?
Tak. Jestem teraz bardzo zajęty i nie mam kiedy czytać, więc ty zrobisz to za mnie. I raz w tygodniu wyślesz mi swoją recenzję lektur.
Co tydzień? <laughs> Ale jak to? Nie da rady, ja tyle nie przeczytam.
Za $100? Za sztukę? I podzielenie się swoją opinią? Tu nic nie tracisz.
Szaleństwo.
O, tylko koniecznie zamknij, wychodząc. Hej, a ty dalej czytasz? Pobudka. Ile przeczytałeś?
Trzy. Tak, tylko trzy.
Nieźle. Wątpiłem, czy skończysz jedną. Opowiedz o nich.
Pierwsza z nich to Wśród wilków. Opowiada o czarnoskórym nastolatku oskarżonym przez rówieśników o kradzież portfela nauczyciela.
I co o niej myślisz?
Tak szczerze?
Mhm.
Jest beznadziejna. Same wyświechtane stereotypy.
Ciekawe. A ta druga?
Ta sama śpiewka. Słaba próba pokazania wszystkich czarnoskórych jako dobrych. Rozumiem, o co panu chodziło, ale kompletnie się z tym nie zgadzam.
W porządku. A ta trzecia książka?
Ta była dobra. To jest historia jednej dziewczyny, której rodzice chcieli wydać ją za mąż, ale wbrew jej woli i była całkiem ciekawa. Nie mogłem przestać czytać. Co?
Zabawne. Bo to moja książka. Jedyna autorstwa czarnego pisarza. Dziękuję za twoją pochwałę. Co? Zdziwiony, że ktoś taki napisał coś, co ci się spodobało?
Trochę tak. Ale to jest doskonała książka.
A, wybacz.
Lizzie? Co ty tutaj robisz?
Hej, skarbie.
Hej.
Nie wziąłeś jedzenia, więc ci je przyniosłam.
Wow. Jak mnie znalazłaś?
Lokalizacją komórki? Co jest?
Nie przychodź do mojej pracy, okej? Mój szef jest surowy.
Jasne, ale mogę skorzystać z łazienki?
Nie słyszałaś, co powiedziałem?
Słuchaj, jechałam tu do ciebie przez pół miasta. Pozwól mi.
Skarbie, dobrze, chodź.
Nareszcie. Co tak długo?
Jaki piękny dom. O, gdzie twój szef?
Rozmawia. Idź, zanim cię zobaczy, dobrze?
O, to jest on?
Co? On... Nie. W życiu mój szef jest biały. To jego służący.
To dlaczego jego zdjęcie wisi na ścianie?
Okej, kotku, porozmawiamy o tym w domu. Wrócę dziś wcześniej. Panie Brooks, przeczytałem kolejną książkę i chcę ją omówić.
Hej, skarbie. Twój szef zaprosił mnie tu na kolację. Genialnie, co? Przy okazji poznałam służącego. <laughs>
Proszę, mów mi Bobby. A pan Brooks niedługo tutaj zejdzie. Proszę usiąść.
Dziękuję.
Naleję herbatę.
Dziękuję. Bobby, czy możesz opowiedzieć mi o Stanie? Jaki jest poza domem?
Stan to dobry człowiek. Nie idealny, ale ma zalety, które może rozwijać. A one są jak kwiaty, które trzeba podlewać.
Aha, miło to usłyszeć. A ty, Bobby? Jak trafiłeś tu do pana Brooksa?
Obraziłem go. Dlatego wyleciałem z poprzedniej pracy. Ale on dał mi szansę i mnie zatrudnił. Pomimo jego pomocy traktowałem go z pogardą. I nawet teraz wstydzę się go przedstawić własnej żonie. Dziwne, prawda?
To okropne. A skąd takie nastawienie? Czy miał pan jakiś powód?
Miałem. Kolor skóry. Możemy zamienić słowo? Masz, twoja wypłata za tydzień.
Ale przecież jeszcze nie przeczytałem wszystkich książek, to jest o wiele za dużo. Ja...
Nic nie szkodzi. Rozmawiałem z twoim szefem z biblioteki. Wracasz do swojej poprzedniej pracy.
Proszę pozwolić mi
Nie masz więcej wstępu do mojego domu. Wezwę taksówkę dla ciebie i żony.
Już wychodzimy?
Nie, nie, chwileczkę. Stop. Muszę coś powiedzieć.
To nie służący. Bobby to pan Brooks. Wstydziłem się przyznać, że mój szef jest czarnoskóry. Że jest lepszym człowiekiem niż ja. Cieszę się, że mój szef to Bobby Brooks. Pomógł mi pan. I sprawia pan, że staję się kimś lepszym niż jestem. Proszę pozwolić mi dalej dla pana pracować. I co jeszcze ważniejsze, zaprzyjaźnić się.
Przyjmuję cię z powrotem, kolego.
A teraz, gdy wszystko wyjaśnione, zapraszamy pana do siebie. <laughs>
Z przyjemnością. Chętnie. Mhm.